No cześć, siemanko, z tej strony Pablitoo i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj opowiem Wam, to będzie takie trochę wideo kosmetyczno... Um, historyjkowe, ponieważ w zeszły weekend, dokładnie w niedzielę, byłem na targach rzeczy ładnych, które odbyły się właśnie tutaj w Warszawie, w Expo na Woli. I udało mi się kupić parę rzeczy. Tutaj też w międzyczasie, jak będę opowiadał, będą się wam się przewijały jakieś tam przebitki, które udało mi się nagrać. Oczywiście jeszcze jestem z tych osób, które wstydzą nagrywać się publicznie, bo boją się, że ktoś zaraz ich opierdzieli. Um, więc to nie były długie wideo. W każdym razie myślę, że coś tam na nich zobaczycie, co jeszcze innego mogliście tam zobaczyć. Um, Więc jeżeli Was to interesuje, jakie są moje wrażenia, ponieważ to były moje pierwsze targi rzeczy ładnych, no to serdecznie Was zapraszam na odcinek. Na wstępie jeszcze oczywiście przypominam, że aby być ze mną na bieżąco, to kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawiać powiadomienia i przycisk subskrybuj, aby być ze mną cały czas na bieżąco. Pamiętajcie o zostawieniu po sobie kciuka w górę, jeżeli wideo Wam się spodoba, także lecimy. Więc tak, bilet na targi kosztował dziesięć złotych, ja byłem na nich czwartego września. E, bilet wyglądał w ogóle w ten sposób, to była taka książeczka, gdzie byli również wystawcy, była tutaj w środku mapa, mapa, była mapa e, z opisem właśnie kto gdzie stoi, jeżeli interesowała Was jakaś konkretna firma. E, ja akurat nie miałem żadnego swojego faworyta, po prostu poszedłem jakby na, na żywioł i zwiedzałem to wszystko na bieżąco. Jak dla mnie, byłem oczywiście z, byłem z koleżanką, z jej mężem, w każdym razie to były dla mnie pierwsze tego typu targi i z tego co słyszałem, to było fajnie, ale kiedyś było lepiej, kiedyś było więcej tych wystawców, przynajmniej tak słyszałem. E, nie mam jak do czego to porównać. W każdym razie jakby mi się tak czy inaczej podobało, bo ja generalnie bardzo lubię chodzić na takie rzeczy, właśnie takie targi, oglądać coś nowego, zobaczyć, poznać jakieś nowe marki, także dla mnie to jest taka kopalnia wiedzy, kopalnia złota, a na targach rzeczach ładnych po prostu nie ma jakby konkretnego tematu, to jest wszystko jakby tam po prostu ze sobą wymieszane trochę. Niemniej jednak od razu może przejdę do rzeczy, która jakby na samym wejściu mnie uderzyła, a raczej uderzyła. No była to pani, która sprzedawała coś, mianowicie sprzedawała herbatę. Sprzedawała herbatę, konkretnie tą, jest to herbata gryczana e, i na początku oczywiście mogłem sobie spróbować, ponieważ najpierw zrobiłem jakby obejście dookoła wszystkiego, a potem wróciłem właśnie po tą herbatę. Ona jest bez kofeiny, jest naturalna, ma nas jakby zdetoks- zdetoksować i pozytywnie wpływa na układ nerwowy i ułatwia zasypianie, nie zawiera sztucznych barwników. To jest w ogóle herbata, którą ja sobie teraz tutaj piję w moim kubeczku i ona w smaku jest bardzo podobna do takiego po prostu ciastka. Dosłownie smakuje jak wafel z taką odrobiną wanilii.
Ogólnie jest bardzo smaczna, em, aczkolwiek dużo osób jak usłyszało herbata gryczana, o, że nie kojarzy im się to z niczym smacznym, em, jakby spoko, serio, to smakuje jak wafelek z dodatkiem wanilii, ona nie jest gorzka, nie jest niedobra, jest po prostu taka, no dla mnie jednoznacznie kojarzy się z ciastkiem. Także uważam, że całkiem fajny zakup i to jest, jeżeli byście byli zainteresowani, to jest marka The So Natural. E, I możecie ją śmiało znaleźć na Instagramie, możecie ją znaleźć normalnie w internecie, także to nie jest coś, co było dostępne tylko tam, możecie to spokojnie tam sobie kupić. Także zobaczymy, ja uważam, że taka herbata teraz idzie jesień, jest bardzo fajna właśnie do wypicia, e, więc zobaczymy, jak ona będzie się sprawowała po takim dłuższym stosowaniu, jakby na przykład piło sobie co każdy wieczór. No zobaczymy, czy faktycznie ona tak będzie ułatwiała zasypianie, także e, zobaczymy. Przede wszystkim było tam strasznie dużo plakatów, co było momentami trochę drażniące, bo uważam, że plakaty w ogóle powinny być e, szurnięte pod jakąś ścianę, żeby one były na końcu i po prostu był jeden taki e, długi korytarz tych samych plakatów, bo po prostu dla mnie to było trochę wymieszane. Po jednej stronie były plakaty, po drugiej ceramika, tu ktoś stoi z jakimiś rzeczami dla dzieci. Trochę to było bez sensu według mnie, jakby okej, aczkolwiek uważam, że e, jak już się idzie, ogląda i nagle po prostu są znowu obrazki, to już po prostu mnie to męczyło i jakby ja nie zwracałem uwagi już na pewne rzeczy, z, z tego co widzę, ja w ogóle nie zauważyłem pewnych stanowisk, e, bo po prostu skupiałem się tylko na tych plakatach i żeby je jak najbardziej ominąć, więc trochę, e, trochę to było bez sensu. Dla mnie przynajmniej, jeżeli chodzi o taką organizację, no ale dobra, okej, nie jestem od tego, po prostu oceniam to, co dostałem, to, co zobaczyłem i to, co poczułem, także e, spoko. W ogóle ogólnie byliśmy tam już na same otwarcie, bo o godzinie jedenastej e, i już było trochę ludzi, więc tak naprawdę ci ludzie cały czas się zbierali, więc przy pierwszym podejściu fajnie można było się przejść, bo byliśmy, bo byliśmy wszędzie pierwsi. Natomiast już przy tym drugim, no to już było niestety przepychanie się i jakby już część stanowisk była obłapiana, to co ja chciałem zobaczyć, to po prostu mi się nie chciało stać, więc takie rzeczy jak jakaś biżuteria, bo liczyłem, że kupię sobie jakąś fajną bransoletkę, no to niestety musiałem to pominąć, bo tam zawsze stało przy tym bardzo dużo ludzi, więc niestety. W każdym razie udało mi się jeszcze kupić trochę kosmetyków i teraz Wam je pokażę. Dobra, i pierwsza marka, na jaką ja się skusiłem, to była marka BOSPHERA. Był tam bardzo miły pan, który bardzo fajnie opowiadał o tych kosmetykach. Um, I ostatecznie skusiłem się na trochę rzeczy. To nie było dla mnie wszystko jakoś tako me- jakieś mega drogie. W każdym razie skusiłem się i trochę opowiem Wam o tym, co kupiłem. Przede wszystkim pierwszą rzeczą jest krem do rąk i do stóp. On jest jeszcze zamknięty. I jakby pamiętam, że jak stosowałem próbkę, bo można było, to pamiętam, że on był taki mega przyjemny w ogóle w swojej konsystencji i dosyć szybko się wchłaniał, co nie było właśnie, co dla mnie jest na przykład bardzo ważne, bo ym, ja nie lubię mieć takiego uczucia, takiego, takiej tłustości na rękach, ciężkości, tylko właśnie one są takie, było takie miłe, takie satynowe wykończenie i naprawdę były te dłonie takie fajne, nawilżone, a nie tłuste, więc to plus za to. Krem ma piętnaście procent mocznika i to jest taki krem, y, tak naprawdę to jest do rąk i do stóp, aczkolwiek wydaje mi się, że na takie rzeczy jak, nie wiem, Łokcie, kolana, wszystkie miejsca, które się wysychają nam podczas takiej jesiennej atmosfery teraz, to po prostu on sobie z tym poradzi. To jest krem taki regenerująco zmiękczający, więc jestem jego ciekawy. Na pewno dam Wam taki update na Instagramie, jak on mi się będzie sprawdzał, bo na pewno będę go stosował. Jest w szklanym słoiczku, była opcja jeszcze do wyboru w plastikowym. Kolejna rzecz, jaką sobie tam kupiłem, to jest cukrowy peeling do ciała grapefruit i papaja i peelingi ja kocham, uwielbiam, peelingów mam zawsze pełno w domu, on w środku wygląda tak. To jest coś takiego. Pachnie bardzo jak takie, jak takie multiwitaminowe żelki z apteki. Generalnie bardzo cytrusowo, bardzo fajny zapach. To jest coś takiego. Dobra, weźmy sobie może kawałek tego, bez tych może grudek, bo tu widzę, że też są kawałki owoców. I rozsmarujmy to sobie na dłoni. Ja go kupiłem ze względu na to, że tam też było właśnie pełno próbek tego i kupiłem go dlatego, że on jest taki właśnie ostrawy, czyli taki, jaki ja lubię i, nie rozpu- i taki, który nie rozpuszcza się po prostu po dwóch y, machnięciach, ze względu na to, że ja już miałem do czynienia z peelingami cukrowymi oczywiście i bardzo często zdarzało mi się tak, że peeling był, miał, był takiej konsystencji, że ja ledwo przeciągnąłem go od ramienia do nadgarstka dwa razy i tak naprawdę tych drobinek już nie było, więc ja strasznie takich rzeczy nie lubię. Pamiętam, że był taki jeden, który naprawdę świetnie pachniał i świetnie nawilżał, natomiast jeżeli chodzi o funkcję peelingu, to tak naprawdę to było jakieś tam takie bardziej masowanie niż ścieranie, więc to było słabe. W każdym razie dlatego właśnie sobie go wybrałem, ze względu na to, że on tego nie robi, jest ostry, jest przyjemny, więc zobaczymy, jak będzie się sprawował. I kolejną, ostatnią rzeczą z Bosfery jest masło do ciała, ogórek i melon. Ich tam było chyba z pięć różnych zapachów. Stwierdziłem, że już jak mam taki krem do rąk, no to na całe ciało e, mogę sobie pozwolić również na masło. Pachnie bardzo przyjemnie. Właśnie ma też taką maślaną konsystencję, to jest coś takiego. I panem właśnie, że pytałem pana, czy on też będzie się szybko wchłaniał, czy nie będzie zostawiał takiej tłustej warstwy, takiego tłustego filmu. Pan powiedział, że nie. Ja faktycznie trochę z tym pochodziłem. E... O Jezu, z tym peelingiem mega świetne, po... zajebiste połączenie w ogóle z tym peelingiem. E, w każdym razie on się bardzo szybko wchłania, fajnie się rozsmarowuje, jest bardzo takie przyjemne, więc też po prostu zobaczymy, jak on będzie się, jak to masło będzie sprawowało się przy użytkowaniu. Jest właśnie fajne, że ma taką zbitą konsystencję, taką typowo właśnie maślaną, czyli po prostu ono się jakby e, bardziej mięknie pod wpływem naszego dotyku. Także e, fajnie i zobaczymy. To jest jakby pierwsza marka, którą kupiłem i teraz zapraszam do drugiej. Kolejna marka, o której zrobiłem zakupy, to byli Bracia Mydlarze. Kupiłem sobie dwa peelingi, jeden jest w kostce, a drugi jest normalnie w takiej e, mazi. E, w każdym razie kupiłem oba. Ten w kostce zawiera w sobie sól himalajską i jakby, wiecie, Można się nim tak peelingować. Panowie, którzy tam stali, byli akurat bardzo, bardzo mili, fajnie opowiadali o tych produktach, więc e, też się skusiłem. Była ze mną właśnie koleżanka i jakby wiem, że ona też coś takiego sobie kupiła. E, w każdym razie tam były też próbki, można było sobie to popróbować wszystkiego i to akurat było fajne ze względu na to, że to już samo w sobie nie wyglądało jak takie typowe, jak coś, co ma masować, tylko faktycznie coś, co ma faktycznie być zdzierakiem, takim typowym zdzierakiem, wiecie, do łokci te sprawy. Także naprawdę spoko, jestem tego mega ciekawy. To jest zapakowane właśnie w taki papier, dlatego najpierw użyję sobie tego i potem z tej puszki ja sobie zrobię pudełeczko na to. I tak sobie to już wymyśliłem, także... I to w ogóle jest hibiskus z solą himalajską, ja tego nie chcę teraz odpakowywać. Może znajdę gdzieś w internecie zdjęcie, to po prostu je tutaj wkleję. W każdym razie następnym peelingiem jest peeling do ciała o zapachu bazylia z porzeczką i tam były różne zapachy, były też cytrusowe. W każdym razie ja skusiłem się na coś, co nie jest takie zbyt oczywiste, ponieważ to jest taki bardziej wytrawny zapach. Wygląda to w środku tak, jak mój sweter, także spoko. I ja tego jeszcze nie stosowałem. W każdym razie pamiętam, że też kupiłem ten peeling ze względu na to, że mi odpowiadało to, w jaki sposób on się jakby kruszy, nie wiem jak to jakby rozpuszcza. W ogóle ma taką też taką, taką piankową konsystencję. Bardzo ładnie pachnie i on jest też bardzo fajny, bo też nie znika szybko. Tylko jest taki, tylko jest taki w swojej konsystencji, że faktycznie można się fajnie popeelingować ze względu na to, że właśnie się nie rozpuszczają tak szybko te drobinki. Więc jestem go naprawdę ciekawy. Myślę, że to może być też dobry, dobra rzecz. Więc tak jak powiedziałem, najpierw zużyję sobie to, a potem z tego, z tej puszki zrobię sobie po prostu pudełko na to e, i tyle. Ja takie rzeczy ogólnie zbieram, mam w domu pełno takich pudełeczek, dziwnych rzeczy, więc wszystkiego mi jest szkoda wyrzucić, bo się zawsze wszystko może przydać. W ogóle ja wszystkie linki do sklepów yy, tych rzeczy, które ja kupiłem, czyli do herbaty, do Bosfery i do Braci Mydlarzy, wkleję Wam w opisie, więc jeżeli jesteście zainteresowani, żeby zobaczyć produkty, inne produkty tych marek, no to możecie sobie śmiało wejść w opis i tam po prostu wszystko będzie na Was czekało. No i co? Tak naprawdę to jest z mojej strony wszystko. Dajcie znać, czy podobają Wam się tego typu wideo właśnie, gdzie opowiadam o jakichś wydarzeniach, czyli o targach, tego typu rzeczy, bo mam kilka takich targów jeszcze w planie, więc dajcie znać, czy taka relacja Wam się podoba i taki mały haul. E, chętnie poczytam Wasze komentarze. Dajcie znać, co Wy kupiliście na takich targach, jeżeli faktycznie, jeżeli też je odwiedziliście. E, chętnie poczytam, co mnie ominęło, czego nie zauważyłem. A na tą chwilę ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. To nie było długie wideo, dosyć takie krótkie, aczkolwiek e, wydaje mi się, że całkiem przyjemne. Dajcie znać, pamiętajcie, żeby zostawić po sobie kciuka w górę. Zapraszam Was oczywiście na swoje social media, no i do zasubskrybowania mojego kanału. A ja na tą chwilę będę się z Wami żegnał. Dzięki serdecznie za oglądanie i trzymajcie się. Na razie. Cześć!